Dzień dobry. Cześć, dzień dobry. Witam na moim kanale. Um, witam Was w mojej łazience także. I witam Was z moim królikiem. Przywitaj się. O. Chyba się Was boi. Y, to jest Bochen. To jestem ja. Szykuję się do pracy. Długo mnie nie było. Później wytłumaczę, ponieważ spieszymy się do pracy na siódmą godzinę. Muszę wejść o szóstej trzydzieści, a jest szósta dziewięć. A ja dopiero wstałam i krótko spałam, więc ogarnę się i zaraz się widzimy. Jeszcze zapomniałam, że pranie robiłam wczoraj do pracy, znaczy rzeczy do pracy. Idziemy. Dzisiaj na śniadanie serwujemy... Ja mam dwanaście minut, zdążę, zdążę. Proszę bardzo, mamy naleśniczki. O, w ogóle mój kalendarz adwentowy, później go otworzymy. Naleśniczki z żabki. Zjem sobie dwa i zjemy sobie z mąki. Moje szybkie, najlepsze śniadanie, jakie posiadam. Jak to się robi, to ja idę po buty, bo są na zewnątrz i będą zimne. Jak ich nie wciągnę szybciej do środka. Tak będą zimne, jest dzisiaj jeden stopień na zewnątrz. Jezus, jak zimno. To mi się nie podoba dzisiejsza pogoda, wczoraj było cieplej. Mamy już jedzenie. Podgrzało się, a ja sobie szybko mieszam mątę, bo wiem, że niektórzy nie mieszają, ja mieszam. Jak można nie mieszać mątę? I jemy szybciutko, bo nie ma czasu. A ja jeszcze zęby muszę wymyć. Dobra, dziesięć na dziesięć, dziękuję. Do pracy biorę sobie jeszcze seven days, uwaga. Sorry. Um, bo obstawiam, że mogę być głodna, więc no, spakowałam sobie wodę. Już muszę wychodzić, więc no. <laughs> Widzimy się później, bo będę jechać tak dwadzieścia trzydzieści minut. I będę sobie słuchać muzyki i nie nagrywa się. U, siemka! I nie, nie nagrywa się podczas jazdy. To jest mój fit. Biorę drugą czapkę, mam jeszcze kalosze i mam jeszcze kurtkę, ale to wszystko jest w aucie, więc na spokojnie. Dobra, lecimy. Jestem już w moim miejscu pracy. Idę wziąć swoje rzeczy z bagażnika. Za pięć minut zaczynam, więc wyjdę za trzy minuty i pomogę i no, pracuję w stajni. Nie wiem, czy ktoś się spodziewał, pewnie wszyscy, bo jeździłam kiedyś konno. Więc idziemy po rzeczy.
Błoto. Konisie. I to starcza kucykowi na cały dzień. Smacznego. Właściwie to moja praca jest dość monotonna. Jedyne co to jeżdżę z tymi taczkami, daję je do worków z sian od siana, a ponad ziemię, jeśli sobie tak właściciel zażyczył. I ewentualnie sprowadzamy konia, ale dzisiaj jest niedziela i w niedzielę konie nie chodzą na karuzelę. Więc jest to prostsze, bo spuszczamy je po prostu rano. I teraz jedziemy. Wczoraj wyjechał jeden koń, czyli przyszedł drugi i trzeba mu napełnić siatkę. To jest moim zadaniem, ponieważ jestem od siana. Mam tutaj teraz nowego balota. Mam scyzoryk. Muszę tutaj teraz to sprzątnąć. Uuu, przepraszam. Mój futerał na telefon się... Futerał, co to za słowo? Mój case na telefon się rozwala. Tu muszę wszystko sprzątnąć, żeby później tego nie zabierać do taczki. Otwieram. Już. Pakuję, jadę dalej.
Ten wielki dar Andrzeja Wajdy i Krystyny Zachwatowicz dla narodu polskiego.
Chwila przerwy. Kiciuś. Kicia. Kicia, ojeju.
Wystawę można oglądać od dziś.
Jaka kicia.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Pokaż, jak buczysz. Słychać było? Nie wiem. Tak, dla ciekawskich tak wygląda pełniona siatka z sianem. Tyle więcej siana dostaje. Koniak nie ma siatki. Przypomniało mi się, jak sobie wracam z pracy, że y, bułek nie mam w domu. Mam dosłownie pół bułki. Y, więc uznałam, że pójdę do sklepu. Sklep jest na stacji benzynowej y, i jest otwarty dlatego w niedzielę, bo inaczej musiałam iść do Żabki, a tam już często nie ma bułek i mam nadzieję, że tutaj będą. Proszę, niech będą. Jest godzina dziesiąta trzydzieści. Proszę, nie mam bułek. Czy siedzę w aucie od, nie wiem, jakiegoś długiego czasu wyłączonym, bo nie chciałam się wychodzić, bo, bo jestem zmęczona? Może, może tak jest. Bardzo możliwe, że minęła nawet godzina, nie wiem. Pisałam sobie ze znajomymi, oglądałam z TikToki. Patrzyłam kiedyś Spotify Wrapped. Chcę wiedzieć, kiedy jest Spotify Wrapped. Artyści wysyłają takie podziękowania, nie? Na Spotify'u y, dla tych swoich najwierniejszych słuchaczy. Y, I najpierw podobno mieli deadline do piętnastego y, listopada, a podobno później przestawili do dwudziestego. Jakby kto nie nagrał? Kto nie nagrał? Przez kogo mamy pięć dni opóźnienia? Halo! Jakby ja jestem święcie przekonana, że jakiś twórca taki top, top klasy po prostu nie nagrał tego i wtedy by było bardzo smutno widzom, słuchaczom tej osoby, więc oni po prostu przesunęli to o pięć dni i dlatego mamy tak późno. Chociaż nie wiem, czy to jest późno. Nie pamiętam w ogóle, kiedy było w tamtym roku. Ja mam strasznie zerowe poczucie czasu mam yy, zawsze. Dobra, yy, nie będę już gadać, muszę iść. W ogóle narty. Będę jechać na narty, na obóz narciarski z, z uczelni, bo chodzę na sekcję narciarską, chyba nie mówiłam. Na pewno nie mówiłam. Wiecie co, już nawet mi się kurde kurtki nie chce zakładać. <laughs> Idę tak, jak jakiś menel, ale zmęczona jestem, niedospana. No jakie ładne słoneczko, o Jezus, jak zimno. Idę sobie zrobić swoją y, rutynę, którą zawsze, o Jezus, ile ja tu mam siana, <laughs> y, którą zawsze y, robię po powrocie. Po prostu wszystko składam, idę się myć od razu, bo wali ode mnie. Jestem zmęczona i potrzebuję cieplutkiego prysznica. Yy, I później, i później idę się położyć albo coś zjeść, zależy, czy jestem głodna, czy nie. Widzimy się później. Pod prysznic was zabierać nie będę, bo dziwne. Yy, i, I to tyle. Później rozpakuję jeszcze zakupy, ale to chwilę poczekają. Ja już jestem wymyta. Yy, wymyłam też włosy oczywiście. Muszę myć okulary. Nie wiem, czy już to powiedziałam, chyba nie. Yy, bo, bo są też brudne po pracy, więc myjemy. W ogóle to powiem wam, ja współczuję strasznie moim sąsiadom, bo ja, jak zawsze jak chodzę pod prysznic, ja muszę śpiewać. No chyba, nie wiem, chyba że jest środek nocy, no to wtedy nie. Jak nie myję się w środku nocy, czyli po ciszy nocnej, po dwudziestej drugiej, to mają przechlapane, bo muszą słuchać mojego karaoke bez tekstu, czyli jest jeszcze gorzej niż jakbym śpiewała sobie karaoke. Yy, I jakoś tak, no... Ja bym chyba nie chciała, żeby ktoś mi śpiewał tak. Pewnie jeszcze słychać wszystko, bo tu są bardzo cienkie ściany. Tam jest jeszcze wentylacja, może przez wentylację słychać do innej osoby? Nie wiem. Nie wiem, ale się domyślam, że może być słychać. Muszę sprzątnąć tamto, wypakować zakupy, sprzątnąć to z rana. Yy, I tutaj są bardzo niepościelone pięknie łóżko. Tutaj są jeszcze czyste ubrania na jutro do pracy, ponieważ jutro także yy, mam pracę. Yy, I a, i obraz. Obraz dostałam na osiemnastkę. Chyba nie widzieliście, bo czekajcie, kiedy ja nagrywałam trzy lata temu, to trzy lata temu jeszcze nie miałam osiemnastu lat. Dostałam taki piękny obraz od mojego kuzynostwa, to jestem ja. Jak jeszcze miałam... Czy wy mnie znaleźliście, jak miałam długie włosy? Chyba tak. Tu miałam czerwone włosy. Pokażę wam później zdjęcie. To, to jestem ja w czerwonych włosach jako Shrek. Tam z tyłu są jeszcze życzenia piękne, ale to jest aktualnie jedyna rzecz, która wisi u mnie na ścianie. I tutaj y, była taka duża tablica z taką jakby reklamą tego budynku. Y, I I co? I ją zdzieraliśmy. I kurde, są teraz wszędzie te, te ciapki takie, bo się zdarło razem z farbą. I przydałoby się plakaty zrobić. Może w końcu to będzie motywacja, żeby, żeby, żeby je kupić. <laughs> Cały czas chcę je zamówić, ale one są z zagranicy i zanim to się ściągnie i wszystko. I tego też nie ma takiej, co ja bym chciała, nie wiem, na Shein. Jak się czyta Shein, Shein, nie wiem. Na AliExpress ani na Temu nie ma takich plakatów, co ja bym chciała i one pewnie będą strasznie drogie. Nie wiem, co mam zrobić. No, trzeba coś znaleźć na tą ścianę. Coś znajdziemy. Wiecie co, jednak podoba mi się dzisiejsza pogoda. Wiem, że rano marudziłam, ale teraz ładne słońce. Chciałabym... To zaraz otworzymy. Jestem głodna. Tak, jestem głodna. Ja muszę coś zjeść. Ja tego nie posprzątam. Ja teraz leżałam przez dwadzieścia minut, bo jestem głodna i miałam załamanie. Mówię, <laughs> jestem taka głodna, ja nie dam rady posprzątać. Więc znam, ty, czemu nie zjesz? Nie. Wow. Więc y, jemy. Na szczęście mój obiad jest właściwie gotowy. Jedyne co muszę, to ugotować makaron, ponieważ sos już posiadam. Zrobiłam go wczoraj, ponieważ wczoraj go jadłam i jak mieszkam sama, to y, starcza mi zawsze na dwa dni. Prawie zawsze. Czasami na jeden albo na trzy. Jest tutaj czasami różnica. Więc to jest mój garnek. Piękny. Y, w ogóle chciałam sobie kupić takie metalowe garki z, z, z takimi fajnymi rysunkami, nie? Bo to takie fajne, nie wiem, tak mi się kojarzy z, z takim babciowym domem. Ja bym chciała mieć taki babciowy dom, niestety nie posiadam. Nie wiem, czy nie przesoliłam wody na makaron, ale to nieważne. Dobra, w ogóle jestem makaroniarą straszną. Jestem straszną makaroniarą. Moja mama jest ziemniaczarą i u mnie w domu się zawsze je ziemniaki. A ja to tak średnio. Po pierwsze, nie chcę się ubierać. Po drugie, średnio mi smakują. Jak już mam je zjeść, no to idę, nie wiem, do bistro i przy mojej uczelni sobie wtedy jem, nie? Yy, więc ja ogólnie w domu zazwyczaj jem makarony, yy, ewentualnie ryż. I to właściwie tyle. Yy, ja też niezbyt dobrze gotuję, więc po prostu biorę jakieś, robię cały czas te same rzeczy, które potrafię. Uwaga, różnica w tym, jak czasami jem makaron, wow, może ci sobie urozmaicimy, zamiast jeść spaghetti, zjemy rurki. <laughs> Więc to jest, to jest chyba najlepsze w tym gotowaniu. Nie, no żartuję, ale yy, mamy dzisiaj, ja wam pokażę jaki. Wiem, że to nie będzie wyglądać fajnie, ale mam w pudełku tutaj. Yy, to jest sos yy, śmietanowy i dodałam do niego całą kulkę mozzarelli, bo lubię, jak jest bardzo serowy, jest taki fajny, ciągnący się, bo ta mozzarella się tak nie rozpuszcza do końca, ona jest taka fajna. Yy, to tyle. W ogóle fajnie się włosy ułożyły, nie? Tak mi się, tak mi się wydaje, że tak fajnie się ułożyły włosy. Obiad już jest zaserwowany, proszę bardzo. I mamy jeszcze tutaj herbatę, zaraz będzie. I uwaga! Zostało mi jeszcze, tak jak mówiłam, że o, zazwyczaj na dwa dni, czasami na jeden albo na trzy. Właśnie dzisiaj jest to trzy. Wszystko już mam gotowe, proszę bardzo. Jesteśmy przy stole, kulturalnie. A teraz tak jak kulturalnie, jak starsi ludzie, będę coś oglądać do jedzenia.
Tak jak telewizja zawsze gra, to u mnie będzie grały jakieś odcinki na YouTubie. Coś sobie włączę. Smacznego dla mnie, smacznego dla was, jeśli coś jecie. Jak nie, no to nie smacznego. Pamiętacie, jak mówiłam, że chyba przesoliłam makaron? Już nawet nie chyba, ale na pewno. Bo właśnie spróbowałam, a przez to, że rozmawiałam sobie w ogóle z mamą przed chwilą, e, tak o, e, no to zap- zapomniałam. Zapomniałam o tym, że, że przesoliłam i teraz tak spróbowałam takie eee! Sól! <laughs> Ale dobre jest ogólnie. E, ja lubię słone akurat. Czy wy jecie widelcem i łyżką makaron spaghetti w ten sposób? Czy kręcicie na talerzu? To jest bardzo ważne pytanie. Ja na przykład kręcę z łyżką i tak wszyscy robią chyba u nas w domu. Chyba tak. Troszkę zapomniałam, że miałam youtuberzyć i zapomniałam o tym, że jest grudzień, więc otwieramy kalendarz adwentowy. Uwaga, to jest mój kalendarz. Tu są tak pięć, pięć, pięć i pięć. Nie, przepraszam, sześć chyba. Tak, po sześć. Wtedy się dzieli na dwadzieścia cztery, dobrze, dobrze. Yy, więc tak, bierzemy pierwsze, żeby się tego nie zwaliło, proszę. W ogóle ten kalendarz adwentowy zrobiła mi moja mamusia. Moja mamusia mi go zrobiła, bo rok temu, albo ileś tam temu miałam w domu. Chyba dwa lata temu, no bo dwa lata temu raczej jeszcze byłam w domu, a w tamtym roku raczej też nie byłam w domu, więc tak. To była taka kokardka, już ją zdjęłam. Ja mam Mikołaja jakiegoś. Szczerze mówiąc, nie wiem, co to może być. Uwaga, czekajcie, ja was postawię. Idziemy na dywan, wiecie co? Patrzcie w ogóle, jaki mam piękny dywan. Taki kupiliśmy. A mówi, że jest za mały. Ja uważam, że nie. Dobra, uwaga. Uwaga. Co to jest? Już się boję. Nie patrzę. Eee, kinderka dostałam, a akurat chciałam coś słodkiego. <laughs> Miałam dywan wam jeszcze pokazać, proszę. Czy on jest za mały? Mi się wydaje, że on nie jest za mały. Mi się wydaje, że jest idealny. Mamo, wiem, że jeśli to oglądasz, to, to teraz się wkurzasz na mnie. Na mnie proszę się nie wkurzać. Ten dywan jest bardzo dobry. Wszyscy tak mówią, tylko nie ty. Teraz robię sobie odpoczywanko. Jem sobie, do słodkiego mi się chciało. Yy, I wiedziałam, że to będzie. Wiedziałam, moja mama mnie tyle zna, że ona wie, że ja się z, z kinderka najbardziej cieszę. To jest przerwa. Możliwe, że nawet pójdę spać na chwilę. Bo jestem taka śpiąca. Może nie śpiąca, taka zmęczona jestem. Fizycznie też. I tym, że się nie wyspałam. To też jest chyba fizycznie. Nieważne. Do widzenia, idziemy odpocząć. Moi drodzy, szykujemy się do kościoła, bo jest niedziela, adwent jest ee, i musimy się pomalować troszeczkę, więc światło się przyda, to na pewno. Tutaj mam lustro jak coś. I o nie! <laughs> Chyba nic tu nie mam. Dobra, coś tam się wyskrobię. Na razie w ogóle moja skóra się trochę poprawiła, ale to tylko chyba tak teraz, bo ogólnie to nie wygląda aż tak dobrze, więc Mają jakieś dobre dni ewidentnie moja y, twarz, moja skóra i w ogóle. E, jedyny problem, że y, jak zaczęła się zima teraz, to mam strasznie suchą tą skórę. E, pewnie przez to, że jest zimno, no, kto by się spodziewał, ale staram się smarować, nie? E, I my to tak rodzinnie mamy, bo moja mama to samo. Strasznie nam pękają e, dłonie, e, chyba najbardziej. Dobra, bierzemy teraz puder. Mam puder za glasa. Uwaga. Dobra, starczy. Yy, pędzel brudny, ale cii, to nie jest ważne. Tylko pod oczami chociaż trochę bardziej. I tak tutaj oto tylko tak o. No nie robię jakiegoś mocnego makijażu. Wiem, że jeśli ktoś mi pamięta z, z kiedyś, to wie, że ja robiłam takie mocniejsze makijaże. Aktualnie nie robiłam ich od bardzo dawna. Jakoś tak, jakoś tak wyszło, nie wiem, tak, tak wyszło. Yy, dobra, bierzemy teraz pomadkę taką, yy, fajną. Moja ciocia mi ją chyba kiedyś dała i ją tutaj o sobie daję, yy, bo ja tak lubię. A, właśnie, czekajcie. Nawilżająca pomadka w ogóle. <laughs> Tyle mi zostało, nie? Ja zawsze pomadki do końca zużyłam. Mm, nie wiem, jakoś tak. Ludzie podobno często je gubią. Mi się udało jeszcze chyba raz tylko zgubić w życiu. Trochę na oko damy, żeby się połączyło. No, taki dzienny makijaż będzie git, nie? Wiem, że to trochę śmiesznie wygląda, że ja muszę sobie trzymać tą ten grzywkę, ale inaczej nie da rady. Kredką do oczu. Tutaj robimy dolną linię. Ja lubię tylko dolną robić. Albo czasami górną też, ale tą akurat zazwyczaj robię tylko dolną, nie ma co górną, jak to jest i tak tylko brązowa kredka, nie? Troszeczkę rozsmaruję, bo mi się tutaj w jednym miejscu tak zrobiło. Mhm, dobra, no to teraz tak, rzęsy. Zielony tusz z... Z czego to jest? Ewelina Kosmetyczna, proszę bardzo. Ale tylko zielony. Tak, na przykład miałam niebieski, to on był za bardzo wodnisty. Fioletowy miałam i on był za bardzo suchy. A ten jest dla mnie po prostu idealny. Akurat ten już trochę zasnął, bo ja się tak rzadko maluję, ale... Ale ogólnie no to reszta tamta, którą używałam, jest taka średnia. Słyszałam jeszcze, że różowy jest podobno git, ale nie mogę tego sama powiedzieć, bo tylko tak słyszałam. Eee, I to tyle z poleceń. I jeszcze brwi, bo na żel. Taki bezbarwny, tak o. Dalej nic nie robiłam i nie robię, nie wiem. No to tam, nigdy nic nie robiłam. Niech tak będą. Dobra. G. E, czy coś jeszcze? Tak. E, kredka do ust. Kredka do ust. Trochę sobie rysuję. Tylko tak o, żeby był kolor.
Naokoło. Okej, rozsmarować. Potem właśnie była pomadka nawilżająca. Bo teraz się po prostu lepiej rozsmarowuje. I na to dajemy to samo, co dawałam na policzki, ponieważ wtedy to będzie idealne scalenie tego całego makijażu. Tyle na środek, nie na całe. Mm, lekki kolor chcę. Transparentny. Yy, czy coś jeszcze? Czy czegoś zapomniałam? Wydaje mi się, że czegoś zapomniałam. O ubraniu, ale wiecie co? Ubiorę na to sweter i nikt się nie skapnie, że mam pod spodem taką koszulkę. Eee! Tak właśnie, myśli się. E, czy coś jeszcze tutaj? Wydaje mi się, że chyba nie. Mogę ewentualnie sobie jeszcze trochę różu dać, bo ja lubię róż. Czemu nie? Yy, różu nigdy za wiele, prawda? I później będą zdjęcia dziesięć lat później, że o Jezus, czemu mam takie różowe policzki? No nie wiem, może, może. Pewnie tak będę miała ze wszystkim, ale walić, szczerze mówiąc. Dobra, basic. A, dobra, jeszcze tego nie schowałam, lusterka, którego nigdy nie używam i tak, ale dobra. Mm. Zobaczmy. Zobaczmy szybki makijaż. Okej. Chyba wygląda git. Idę jeszcze królikowi dołożyć jedzenia, bo zjadł już to, co mu zostało ze wczoraj, bo nałożyłam mu na tyle dużo, że on do teraz jeszcze... Nie, jeszcze ma. Jeszcze ma trochę jabłka i ma siano normalnie, yy, ale zioła bym mu dołożyła. To są te zioła, które ja daję królikowi. Yy, no i po prostu mu wkładam do miski, nie? No, to żadna filozofia. U, ale szurła. To żadna filozofia akurat. On bardzo je lubi. Chodź, Bochen. O Jezus, a mi się sypło. To chyba już mu do jutra wystarczy, nie? <laughs> On jest taki malutki. A on tyle, ja naprawdę. E, jeszcze e, byłam u weterynarza i weterynarz powiedział, że wszystko dobrze, ale można jeszcze go utuczyć. Jeszcze! Ale już chyba trochę z grubo widziałam, że urósł troszkę wszerz. Yy, nie żeby go tak body shamingować, ale wiecie, o co chodzi. W międzyczasie jak mnie nie było, to sobie zmontowałam troszeczkę filmiku, bo jakby to są vlogmasy i one mają być wstawione z dnia na dzień. Czyli jest niedziela i ja mam wstawić teraz, już natychmiast. I to jest woda na jutro. To sobie już ją napełniłam. I idziemy teraz po szweter. Który szweter? Ten szweter. O, jak założę taki szweter, to nikt się nawet nie skapnie, że ja mam pod spodem taką koszulkę. To trzeba być y, mądrym i leniwym, tak? Jak, czyli jak to tam było? O. I co? I co? Widać? <laughs> Nie widać! Nie widać! Ja jestem teraz taka uuu, ale jestem uuu. <laughs> A jeszcze tylko dżinsy sobie ubiorę. Moi drodzy, ja już zaraz wychodzę. Mam trochę brudne buty, za co dostałem ochrzan pewnie od mojego taty, bo bardzo lubię zwracać uwagę na to, jakie buty noszę, żeby nie były zbyt brudne, prawda? I zepsute. E, wiecie, prezencja się liczy. E, a e, królika zostawiam otwartego, żeby mógł sobie chodzić po mieszkaniu. Aktualnie nie miał ochoty wychodzić, bo on też jednak w ciągu dnia W ciągu dnia to on nie jest zbytnio aktywny. Mam w ogóle nadzieję, że mnie słychać. I... O, widać mi koszulkę. W drodze będę sobie słuchać podcast Radia Naukowego. W ogóle zrobili swoje wydawnictwo, z czego jestem dumna z nich, mimo tego, że ich nie znam. I mają teraz książki trzy nowe. No, dopiero zaczynają, ale no. I, i teraz będę słuchać podcast jakiś starszy, sprzed kilku tygodni pewnie, o A I. Wróciłam już, przebrałam się już i mam ochotę na coś słonego i zjem sobie talar. Powiem wam, że tak zmarzłam. Niby teraz jest cieplej niż było rano o szóstej trzydzieści, jak wychodziłam do pracy, ale jest tak mroźno, tak mi mroz... Co? Tak mi nos zamroziło. Nie mrozi, co? Dobra, nieważne. Już sobie do końca przesłuchałam ten podcast od Radia Naukowego i powiem wam, zdziwiłam się, bo jakby nie zajmuję się zbytnio nowinkami ze świata technologicznego, yy, ani tym, kto dostaje Nagrodę Nobla, a okazało się, że za A I dostali Nagrodę Nobla teraz. I chyba jestem troszeczkę późno z tym info, bo to chyba było w październiku, ale ci, to nie jest ważne. Wiecie co? Przykro mi jest, bo właśnie mój przyjaciel do mnie pisze, że jego przyjaciele już mają Spotify Wrapped, a on nie ma. Ja też nie mam! Ja też chcę Spotify Wrapped! Co prawda, moje Spotify Wrapped bardziej będzie chyba bardziej nieokiełznane tym, co ja naprawdę słucham, bo ja mam jedną playlistę, która ma trzydzieści godzin i tam są piosenki od dwa tysiące dziewiętnastego roku chyba. I to jest jedna playlista, jedyna jaką posiadam, nie? Bardziej na YouTubie słucham rzeczy, które słuchałam bardziej w tym roku, rozumiecie? Pokażę wam w ogóle kiedyś, bo tam też było, nie wiem czy wy macie, ale niektórzy mają, niektórzy nie mają podsumowania muzyki na YouTubie. Podobno teraz wszyscy mieli, na przykład miałam w tamtym roku już. I też mam co kwartał normalnie, a niektórzy tego nie mają i dopiero teraz mi zaczęło przychodzić, więc ja po prostu, wiecie, jestem, jestem tutaj pierwszą osobą, która to testowała, wiecie. <laughs> Nie żartuję. Ale ja chcę Spotify Wrapped. Mimo tego, że to nie będzie aż takie dobre. Ale może jutro pokażę coś y, tamto YouTube'owe, bo muszę to znaleźć, nie, nie wiem, gdzie to jest dokładnie. W ogóle to mamy już dwudziestą pierwszą osiem. I żeby spać osiem godzin, i bo jutro idziemy do pracy, yy, to powinnam iść spać o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć, więc to znaczy, że muszę już się powoli szykować do spania. A jeszcze muszę zauploadować ten film. Właśnie. Więc chciałam się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i będziecie oglądać dalej vlogmasy. Nie wiem, czy to można nazwać vlogmasem. Nie wiem, czy dam radę codziennie, bo ja teraz mam yy, zapiernicz troszeczkę w grudniu akurat. No ale no mam nadzieję, że się uda, nie? See you!